Cześć kochani, cześć gwiazdy, witajcie w kolejnym vlogu. Dziś sobota, bardzo zimny dzień. Ja wstałam dzisiaj bardzo wcześnie, no wstałam wcześniej jak na sobotę, jak na mnie, bo wstałam chyba o 7:15, bo miałam paznokcie na 8:40. Także mój manicure jest pięknie zrobiony, jestem gotowa na kolejne 3 tygodnie z tymi paznokciami, tak mam nadzieję. Dziś rano dzieci są na zajęciach, a ja, korzystając z okazji, że mam szansę wyrwać się z domu, wybieram się na zakupy. Ale po co ja w ogóle jadę? Jadę, słuchajcie, zobaczyć opcje prezentów świątecznych, ale też potrzebuję szczoteczkę. Potrzebuję szczoteczkę do zębów, drugą, ponieważ no wiecie, że mam nową soniczną szczoteczkę Seysso, której używam tak z 2 miesiące już. Jestem mega zadowolona, ale ponieważ mam ten aparat, to okazało się, że jest konieczność drugiej szczoteczki. Ja mam, słuchajcie, kilka poziomów w domu i moja sypialnia jest 2 poziomy powyżej kuchni. I jakby bieganie do łazienki i mycie zębów kilka razy dziennie jest dosyć uciążliwe, dlatego potrzebuję szczoteczkę numer 2. Pytałam Was na Instagramie, bo też jestem ciekawa, jakich szczoteczek Wy używacie. Czy używacie sonicznych, czy używacie zwykłych elektrycznych. Ja przez wiele, wiele lat używałam szczoteczek elektrycznych, natomiast no, mój stomatolog i ortodonta jednoznacznie określili się, że nie. Wiem, nie mogę już używać szczoteczki elektrycznej, takiej zwykłej, ponieważ ona odsłania te szyjki. No, używałam wiele, wiele lat, więc może to też jest powód. Czas na szczoteczkę soniczną. Tak jak powiedziałam, mam, ale potrzebuję drugą i może też kupię jedną dla Rafała albo coś dla Rafała w prezencie. Zobaczymy. Zapytałam Was na Instagramie, czy używacie szczoteczek elektrycznych czy sonicznych. 75% z Was już się przestawiło na soniczne i polecacie soniczną. Ale jak się Was zapytałam, jaką szczoteczkę soniczną polecacie, to większość z Was napisała mi w prywatnych wiadomościach, że Philipsa. Ja dziś rano sprawdziłam, czy Philips, czy Seysso, ponieważ jestem na maksa zadowolona z tej szczoteczki Seysso i sprawdziłam, że Philips Sonicare kosztuje dosyć podobnie, bo to jest tam około 500 zł, taka ładna szczoteczka z tym travel packiem i tak dalej, ale porównałam sobie specyfikację i wychodzi mi, że Sonicare to ma 62 tysiące obrotów, a Seysso ma 96 tysięcy obrotów, także biorąc pod uwagę moje doświadczenia, podobną cenę, to jednak chyba wybiorę ten produkt, który polecał mi po pierwsze dentysta, po drugie, który ma więcej tych drgań, nie obrotów, drgań, 96 tysięcy i co jest dla mnie na maksa istotne, słuchajcie, te Seysso szczoteczki mają 70 dni chyba na akumulatorze, przy tym założeniu, że tam się myje 2 razy dziennie po 2 minuty zęby, tak? To 70 dni przemawia do mnie trochę bardziej. Także kochani, jadę teraz do sklepu, ponieważ znalazłam sklep, który jest czynny, ze szczoteczkami, taki specjalistyczny.
Bo tutaj będziemy mieli od 6 tygodni, od 6 do 10 razy.
A ta od tej czym się różni?
Ilość drgań, mocniejszy akumulator 8 tygodni, inny wyświetlacz, tutaj mamy LEDy, tutaj mamy podświetlany i indykator naładowania.
Okej. Okej. Okej.
A jeszcze jest coś takiego jak DCT, DCT+.
Mhm.
Chodzi o tą jakość czyszczenia. Tu będzie ta Oxygen i Gold będą jeszcze jakby lepsze, lepszy mieć silniczek i mniej będzie wibrowało rękojeść.
Mhm. Mhm. Tak.
Jak sobie weźmiemy w rękę clean, ten sam tryb, clean i w drugą rękę,
Aha. Mhm. To co?
czuje pani? Jeśli chodzi o wibrację w ręku, o to chodzi.
No ta bardziej wibruje. Czyli ta moja tańsza, co mam w domu, wibruje trochę bardziej, a ta mniej łaskocze. No, kochani, zakupy zrobione. Kupiłam szczoteczkę elektryczną i kupiłam irygator i jeszcze końcówki, czyli nowe szczoteczki do wymiany, żeby no nie musi tutaj przyjeżdżać albo zamawiać online. Natomiast chyba zrobię Wam unboxing, ale to już w domu, na spokojnie.
Za chwilę będzie unboxing, ale może też przy okazji zrobię unboxing moich nowych nakładek, bo dziś jest ten dzień, w którym zmieniam aparat, czyli opowiadałam Wam chyba już kiedyś, że aparat zmieniam raz na 10 dni. W sumie w tym zestawie Invisalign, który wymaga właśnie takiego specjalnego dbania o zęby i ciągłego ich mycia kilka razy dziennie. Właściwie to wydaje mi się, że w tej chwili jest to około 5 razy, ponieważ jak wstaję rano, to myję zęby, nakładki, później zjadam śniadanie, to oczywiście jem bez nakładek i później myję znowu zęby, nakładki i tak dalej, później jest lunch i później jest kolacja i na koniec jeszcze no idę spać kilka godzin po kolacji, więc później jeszcze raz muszę umyć zęby przed spaniem, żeby czuć się dobrze i świetnie. Pokażę Wam teraz następne nakładki. Ja z tego co pamiętam będę nakładać numer 5. Mam ich docelowo mieć 23 nakładki, czyli jest ten aparat policzony na 230 dni. Większość moich koleżanek, które mają aparat Invisalign i teraz z nimi rozmawiam i one już go mają około roku, niestety dostały dodatkowe nakładki, na przykład dochodzą do numeru 40 i to mnie troszeczkę martwi, ponieważ no, nie chcę takiej sytuacji, żeby nosić go dłużej. Ja sobie założyłam w głowie, że to będzie około 230 dni i wolałabym tego nie przekraczać. Będę troszeczkę nieszczęśliwa, jeżeli tak się wydarzy. Pokażę Wam teraz te nakładki, jak to wygląda i później chyba zrobimy unboxing mojej nowej szczoteczki. Co Wy na to?
No tak wygląda mój zestaw nakładek Invisalign.
Tak wygląda pudełko. Właściwie dostałam pierwsze pudełko, to jest od 1 do 15 i jak widzicie jest to z 23 i w środku nakładki wyglądają dokładnie tak. Zobaczcie, to jest taki wachlarzyk różnych właśnie moich, tutaj ja mówię na to szczęk. Zawsze mówię, że zdejmuję szczęki albo zakładam szczęki. Także dzisiaj zakładamy szczęki numer 5 z 23. I tak to wygląda właśnie. I to są, kochani, nakładki na dół, na moje krzywulce na dole i na moje nie krzywulce na górze. No i co, dalibyście radę z czymś takim? Bo szczerze mówiąc, nie jest to takie proste. Muszę Wam powiedzieć, że było dużo prościej, jak nie miałam tych attachmentów, czyli tutaj są takie, nie wiem czy zobaczycie, takie wypustki. O, tu są takie wypustki. Ja to mam w tej chwili zaczepy do tego, mam zainstalowane na zębach i to przestało być po prostu takie sympatyczne, jak ja zdejmuję ten aparat. Czyli bez attachmentów było mi super, jak zdejmowałam aparat i jadłam, a z tymi attachmentami, które w sumie są troszkę nierówne i może takie nie do końca przyjemne, już nie jest mi tak bardzo przyjemnie. Ale co? Pokazałam Wam moje nakładki. Zobaczcie, jak się tutaj szczerze ujawniłam z moimi krzywymi zębami. A teraz pokażę Wam te szczoteczki, które kupiłam. Pierwszym produktem, który kupiłam, jest właśnie ta szczoteczka elektryczna Seysso, czyli nie poszłam w tą wersję najdroższą, ponieważ już ten model ma 96 tysięcy drgań, także no, postanowiłam kupić dwa produkty i zaopatrzyłam się również w irygator. To będzie irygator dla Rafała i dla mnie. Będziemy mieli wspólny, mamy tylko oddzielne końcówki. I co? Otwieramy najpierw szczoteczkę, a później otwieramy irygator. Pokażę Wam, co zawiera pudełko każdego z tych produktów. Tak wygląda korpus szczoteczki. Czyli tak, kochani, jest ładowarka i bardzo fajnie, że jest taki pokrowiec na szczoteczkę, bo to mi ułatwi podróże. I tutaj w środku mam dwie główki szczoteczki. I bardzo fajnie, że jest właśnie ta ochrona szczoteczki, ponieważ ja zawsze mam z tym problem, jak spakować taką szczoteczkę, jeżeli ona nie ma takiego porządnego opakowania, a tutaj jest to zrobione idealnie. Ona tak delikatnie wibruje. Tutaj są trzy tryby. Jak się wciśnie jeszcze raz, to wtedy tu jest na soft, tu jest na clean i tutaj jest na wybielanie. Także to jest pierwszy produkt. Kolejnym produktem, który jest szczególnie ważny do czyszczenia właśnie tych przestrzeni międzyzębowych, jest irygator i teraz odpakujemy irygator. Irygator dużo, dużo większy, a zawartość pudełka za chwilkę zobaczymy. Tutaj znajduje się całe urządzenie.
Nie wiem, czy znacie takie urządzenia jak irygatory i czy kiedykolwiek korzystaliście z nich, ale chciałabym Was bardzo serdecznie zachęcić, ponieważ nie ma lepszego urządzenia do czyszczenia przestrzeni między zębami. Słuchajcie, żadna szczoteczka taka mała, żadna nić dentystyczna nie da Wam dokładnie takiego poziomu czyszczenia. To jest urządzenie, które każda osoba dbająca o swoje zęby powinna mieć w swojej łazience. No dobrze, kochani, wygląda na to, że wyszedł mi z tego taki vlog stomatologiczny. Zobaczyliście moje nakładki, byliśmy razem w sklepie, był unboxing szczoteczki irygatora, a teraz, no co, chyba jeszcze najgorszego Wam nie pokazałam, jak się zakłada nakładki na zęby. Najłatwiej zakłada się górę, więc zrobię to w pierwszej kolejności. Już kliknęło, mam, widać, trochę nie widać, trochę widać, trochę nie widać. Dół trochę bardziej jest skomplikowany, ponieważ czasami muszę tam jakieś operacje zrobić, trochę gorzej się to zakłada, czasami muszę te końcówki tak aż wygiąć, ale spróbujmy. Udało się, słuchajcie, pasuje, troszeczkę seplenie, tylko troszeczkę. Mam nadzieję, że taki zupełnie inny film o moich doświadczeniach. I był haul, i były zakupy, i była wizyta w sklepie. Mam nadzieję, że taki filmik trochę inny Wam się też podoba. Dajcie znać, czy nosicie aparaty, czy nosiliście aparaty, czy to było trudne, czy jesteście zadowoleni z efektów, a szczególnie osoby, które noszą taki aparat jak ja, Invisalign. Czy wszystko jest w porządku, czy łatwo Wam się mówi, czy trudno, bo mi czasami jest trudniej, mam czasami gorsze dni, ale kochani, będzie później pięknie, mam nadzieję. Trzymajcie się, miłego dnia.